Cześć kochani, witajcie w nowym filmie na tym kanale i dzisiaj mamy kolejną recenzję książki, którą przeczytała Patrycja i jest to Gdzie śpiewają raki?
Gdzie śpiewają raki. Dokładnie. Zapraszamy.
Jaką książkę będziemy dziś recenzować?
Książkę Delii Owens, Gdzie śpiewają raki.
Kto jest głównym bohaterem książki?
E, głównym bohaterem, główną bohaterką książki e, jest Kia. Jest to dziewczynka, o, to jest jej um, jakby pseudonim. E, I jest to dziewczyna, która wychowuje się na bagnach, czyli w takim odosobnieniu. E, jej rodzina cała tam mieszka, w takim domu bez prądu i no generalnie jest to, dziew- jest to rodzina dysfunkcyjna. Um, I w pewnym momencie ta dziewczynka zostaje po prostu sama. Cała jej rodzina krok po kroku odchodzi. Um, więc jest to dziewczynka taka bardzo zaradna i po prostu nauczyła się żyć tak, jak jej życie się po prostu ułożyło i postanowiła wziąć sprawy w swoje ręce. Um, no taka bardzo zaradna i um, brakuje mi słowa, taka dzielna i, i w ogóle osóbka. No naprawdę bardzo fajna główna bohaterka.
Czy lubisz tą bohaterkę?
No naprawdę, mimo że na taką dziwaczkę trochę czasami wychodzi, ale bardzo ją lubię.
Dziwna sprawa. <laughs> um, jakie relacje łączą bohaterów?
No więc, Kia ma rodzinę. Eee, ale no z tą rodziną praktycznie nie ma żadnej relacji, bo oni na początku książki tak naprawdę e, już ją opuszczają. E, taka relacja największa w tej książce łączy ją z Tate'em. E, Tate to jest chłopiec, który w sumie był od wczesnego dzieciństwa już w jej życiu, bo łowił z jej bratem ryby. E, no i e, potem ma też relację z Chase'em. No i tam jest powiedzmy taka romantyczna relacja w pewien sposób też, ale generalnie też przyjaźń. Są też takie osoby jak na przykład Skoczek, który, no i, i Mabel, którzy stają się takimi trochę zastępczymi rodzicami. To może dużo powiedziane, ale stają się bardzo bliskimi osobami dla Kii, które w pewien sposób się nią opiekują, robią jej paczki z jedzeniem i różnymi produktami, których może ona potrzebować, którzy o nią dbają.
No i też relacja z mieszkańcami miasta jest taka, że po prostu wszyscy ją sobie obrali na taki cel drwin i... Mm, no i nie jest to pozytywna relacja, po prostu każdy sobie z niej drwi i chłopcy nawet robią sobie jakieś takie podchody, że o, podejdą pod jej chatę i będą ją straszyć albo coś w tym stylu. Więc um, no, z mieszkańcami miasta nie miała najlepszych relacji.
O czym opowiada książka?
No to już pokrótce powiedziałam, że właśnie o tym, że ona jest taka wykluczona ze społeczeństwa, że uczy się trochę żyć tak na własny rachunek i e, musi sobie radzić sama już od najmłodszych lat. E, trochę też opowiada o tym, dlaczego jej rodzina e, była właśnie dysfunkcyjna, jak to się stało, że wszyscy gdzieś tam odeszli. E, no i ogólnie przeplata się tutaj też wątek, jest rozdział o Kii, a potem jest rozdział o sprawie kryminalnej, która wydarzyła się w miasteczku. Potem znowu roz-, rozdział o Kii. Także tutaj jest taka przeplatana sprawa, która wydarzyła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym? Tak. I po prostu ktoś umarł, więc podejrzewane jest zabójstwo, bo w takich dość dziwnych okolicznościach, więc te losy Kii są przeplatane w tej książce z tą kryminalną sprawą.
Zmieniłabyś coś w tej książce?
Chyba nie, chociaż były takie sytuacje, które mnie strasznie irytowały. Na przykład fakt, że z tą Kiją tak naprawdę przez wiele lat nikt w ogóle nie próbował nawiązać kontaktu. Albo fakt, że jej taki najlepszy przyjaciel w pewnym momencie też ją zostawił. I jakby on to uzasadnił tym, że no, bo ona, bo ona jest dziewczyną z bagien i ona faktycznie na tych bagnach chce zostać, ona by się nigdy nie dostosowała, a on chciał innego życia, więc on ją zostawił. Ale on wiedział, że ona nie ma nikogo innego oprócz niego, więc dla mnie jest to po prostu strasznie ciężkie do przyjęcia, że mógł być w tym tak samolubny i jakby um, bardzo mnie to zirytowało, a z drugiej strony nie zmieniłabym tego, no bo wiadomo, że nie może być tak cukierkowo. Nie podobałaby mi się ta książka, gdyby była jakaś taka bardzo cukierkowa i słodka.
Czy dobrze się kończy książka?
Właśnie to jest śmieszne, że ona nie, nie kończy się tak zero-jedynkowo. No bo kończy się, ten ostatni rozdział jest taki dość szczęśliwy, bo właśnie okazuje się, że ona znalazła sobie partnera, z którym spędziła resztę życia, że już nie była sama, że znalazła sposób, żeby zarabiać pieniądze i już nie musiała yy, no, sobie radzić tak jak za dzieciaka, że jakieś tam ryby łowiła i tak dalej. Mm, także generalnie bardzo dobrze się to kończyło. I wtedy dowiadujemy się nagle rozwiązania tej sprawy kryminalnej i dowiadujemy się, że właśnie faktycznie to było zabójstwo i tak dalej. I to takie mieszane uczucia pozostawia, aczkolwiek ja jestem bardzo zadowolona z tego zakończenia, bo zostało wszystko wyjaśnione bardzo fajnie, naprawdę mega mi się to spodobało. E, I no taki zaskakujący był ten koniec, chociaż ja się spodziewałam, ale mimo wszystko był dość zaskakujący.
Oceń książkę od zera do dziesięciu.
dziesięć, zdecydowanie dziesięć, bardzo mi się podobała i ją przeczytałam. E, początek mi tak dość opornie szedł, bo e, pierwszą połowę doczytałam dwa dni, a drugą połowę przeczytałam wczoraj. Za jednym zamachem po prostu.
Komu polecasz tę książkę?
E, osobom po trzynastym roku życia, po czternastym roku życia, które mają ochotę na taki lekko kryminalny, ale też obyczajowy e, klimat. No bo dużo jest tu obyczaju. E, I właśnie każdemu, kto chciałby się wciągnąć w jakąś historię, bo to jest bardzo wciągająca historia, każdemu, kto po prostu ma czas, żeby usiąść z książką i ją cały czas <laughs> czytać, bo bardzo wciągająca, naprawdę. I uważam, że też i dla kobiet, i dla mężczyzn jak najbardziej super.
Czy ja ją mogę przeczytać?
Jeszcze nie. Gdzie śpiewają raki, pani Delia Owens. I ta książka była bardzo długo na e, liście bestsellerów i po prostu wiem, że słusznie, bo jest naprawdę świetna.
I tym pozytywnym akcentem kończymy ten odcinek i oczywiście zapraszamy Was do innych naszych filmów. I kochani, subskrybujcie kanał, bo dzisiaj patrzyłyśmy w e, statystyki i ponad połowa e, widzów nas nie subskrybuje.
A tych widzów i tak nie ma zbyt wielu. <laughs>
<laughs> No ale jednak byłoby miło, jakbyście nas zasubskrybowali. Pa!